Grał dla takich drużyn jak Monaco, Benfica, Wolverhampton czy Fulham, a teraz zagra w Stali Mielec. Ivan Cavaleiro to trzydziestojednoletni Portugalczyk, który w swoim C V posiada grę w samych znakomitych europejskich markach. Jeszcze dziesięć lat temu, bo w dwa tysiące piętnastym roku A S Monaco wykupiło Portugalczyka za piętnaście milionów euro z Benfiki. Francji ciężko było o przebicie się do ścisłej czołówki ofensywnych zawodników. W Monaco Portugalczyk zagrał dwadzieścia dwa spotkania i strzelił zaledwie trzy gole, natomiast w Lille strzelił jednego gola i zaliczył dwie asysty w dwudziestu trzech rozegranych meczach. Swoje lata świetności bez wątpienia Portugalczyk spędził w Anglii. W Wolverhampton rozegrał sto sześć spotkań, strzelił dziewiętnaście goli i zanotował dwadzieścia asyst. Również świetne występy miewał w Fulhamie, gdzie rozegrał sto cztery spotkania, strzelił osiem goli i zaliczył jedenaście asyst. Od dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w oficjalnym meczu on nie zagrał ani minuty. W dniu dzisiejszym widzimy tego portugalskiego weterana europejskich boisk w Stali Mielec, z którą podpisał kontrakt do końca trwającego sezonu. Co sądzisz o tym zaskakującym transferze Stali Mielec i czy Ivan Cavaleiro twoim zdaniem zabłyśnie w Ekstraklasie? Daj znać koniecznie w komentarzu i zaobserwuj ten profil po więcej.